Także witajcie, to Glancowskyy. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak możecie zagrać sobie ze swoimi znajomymi i innymi osobami na świecie w Fortnite'a w starych sezonach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Zapraszam was do oglądania. Więc tak, będziecie musieli sobie zapisać wejść w link w opisie i wiadomo, e, pobrać sobie te pliki, e, ten folder. I tak, najpierw wchodzicie w folder zainstaluj najpierw i instalujecie te, dwie, te dwa programy. Potem się cofacie, e, Release Multiplayer, wchodzicie w to, wypakowujecie to wszystko tutaj, klikacie zamień w miejscu docelowym. I tak, będziecie mieli teraz to. E, najpierw e, zostaje nam Easy Install i Fortnite Launcher. To możemy sobie usunąć. E, najpierw klikamy w Fortnite Launcher. On się nam odpala. Jak widzicie, pisze, że no version selected. Z jakiego względu? Zaraz wam powiem. Najpierw klikacie sobie plus i wybieracie ścieżkę gry, po prostu Fortnite'owej, nie? Rozumiecie, o co chodzi. Ale teraz, gdy chcemy pobrać to, yy, tą całą, żebyśmy mieli któryś sezon, klikamy Easy Installer i tutaj wszystko macie. Fortnite Release, tutaj macie wszystkie release'y, nie? Yy, wybieracie na przykład, hmm, nie wiem, release, to są wszystkie aktualizacje, tam piętnaście, dwanaście i w ogóle musicie wpisać, którą chcecie. I gdy na przykład wybieramy sobie Fortnite Release piętnaście kropka dwadzieścia, wpisujemy sto trzydzieści siedem, klikamy Enter, Enter Game Location, no i musicie tutaj wkleić, wiecie, folder, w którym jest Fortnite. Potem, po prostu, gdy już to wszystko wam powie, że to będzie około pięć giga, to wchodzicie w to, klikacie Launch. To było na tyle, dziękuję wam za oglądanie, ja byłem Glancowskyy.